Ryngrafy przyjaźni polsko-litewskiej zostały wręczone. Na Wydziale Humanistycznym Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego odbyły się uroczyste obchody trzydziestej piątej rocznicy odzyskania niepodległości przez Litwę. W ich trakcie profesor Małgorzata Przybysz-Zaremba i Andrzej Abako zostali uhonorowani ryngrafami przyjaźni polsko-litewskiej. Co pani czuje w tym wyjątkowym dniu uhonorowania?
Jestem bardzo zaszczycona, że moje działania, wieloletnie działania zostały w taki sposób uhonorowane. Moja współpraca rozpoczęła się, jak była już tutaj mowa, od dwa tysiące szóstego roku, organizując zbiórkę wspólnie z panem Waldemarem Ziarkiem dla Polaków na Litwie. Jeździliśmy, odwiedzaliśmy szkoły głównie w Solecznikach. Następnie organizowaliśmy konferencje, były trzy takie konferencje zorganizowane. Poznałam tam wielu różnych naukowców z Uniwersytetów Wileńskich i ta współpraca się rozpoczęła i trwa nadal.
Profesor Małgorzata Przybysz-Zaremba wielokrotnie wyjeżdżała w ramach programu Erasmus plus do Uniwersytetów Wileńskich, prowadząc tam zajęcia i uczestnicząc w projektach.
W tej chwili jestem powołana jako międzynarodowy ekspert do spraw recenzji projektów naukowych finansowanych przez Ministerstwo Litewskie, a także zasiadam w konsylium Rady dotyczącej oceny dysertacji, które odbywają się we współpracy i konsorcjum uniwersytetów na całym świecie, bo u nich troszeczkę jest inna procedura obrony pracy doktorskiej niż w naszym kraju.
Andrzej Abako organizował kolonie dla dzieci z Litwy. W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim i dwa tysiące dwudziestym czwartym doprowadził do nawiązania kontaktów pomiędzy powiatem olsztyńskim a rejonem solecznickim na Litwie. Współorganizował akcję wsparcia dla Stowarzyszenia Miłosierdzia Bożego na Litwie.
Ja z pochodzenia jestem Polakiem, który, którego rodzice urodzili się na Wilnie, Wilnie, w Osinówce. Moje pół korzeni pochodzi jak gdyby stamtąd. Ale powiem wam szczerze, że pierwszy raz pojechałem tam półtora roku temu. Trzeba zobaczyć, jak Polska wygląda i co to jest patriotyzm. To trzeba pojechać na Litwę do Soleczników i zobaczyć tam, co to jest Polska, bo dopiero tam się otwiera to serce nasze Polaków, że ci Polacy mieszkający na Litwie pokazują nam, co to jest wartość czekania na swoją ojczyznę, co to jest wartość mówienia o naszej ojczyźnie z tęsknotą i z ciągłą nostalgią, że oni żyją niby na terenach Rzeczypospolitej, ale tak de facto Na terenach litewskich. I mamy przyjaźń. Ona jest czasami szorstka, czasami mniej szorstka.
jedenastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Litwa jako pierwsza republika radziecka ogłosiła niepodległość. Stało się to dwa lata po utworzeniu Bałtyckiego Łańcucha, kiedy to dwa miliony osób stworzyło żywy łańcuch o długości ponad sześciuset kilometrów, łączący Litwę, Łotwę i Estonię.
Jako konsul honorowy Litwy cieszę się bardzo trzydzieści pięć lat wolności. Tej wolności, która nie przyszła tak łatwo. My coś wiemy z Polski, na przykład wy troszeczkę z historii, jak ta wolność przychodziła. My czujemy w dalszym ciągu ten reżim rosyjski, może jeszcze zarania, czy w chwili obecnej znowu jest jakieś troszeczkę piętno. Proszę Państwa, bądźmy dobrej myśli. Mamy nadzieję, że Polska i Litwa, tak samo Europa da sobie radę. Możliwe, że Stany Zjednoczone zmienią troszeczkę stosunek do Ukrainy.
Niepodległość symbolizuje jedność, wspólnotę losów historycznych i bliską współpracę państw bałtyckich.
Żyjemy teraz w takich czasach, gdzie znowu ten brunatny niedźwiedź gdzieś tam się zaczyna pojawiać u naszych granic i no, to jest ten czas bardzo szczególny także dla państw Pribałtyki.
Jeżeli chodzi o szczebel państwowy, wyjątkowo dobrze współpracujemy w ramach Unii Europejskiej, szczególnie w tym okresie kryzysowym, który w tej chwili ma miejsce. I tu muszę powiedzieć, że my jako przewodniczący Unii Europejskiej w tej chwili przewodniczymy, prezydencja jest polska i tu premier Tusk jest osobą bardzo istotnie, istotną, mający istotny wpływ na aktualną sytuację polityczną w Europie. I chcę podkreślić to, że właśnie bardzo blisko współpracujemy z Litwą, z państwem litewskim w kwestii no, powszechnie znanej, mianowicie no, uregulowania stosunków wojennych w tej chwili, które mają miejsce między e, Ukrainą a Rosją. Tu spotkaliśmy się w, w osobach polityków i dyplomatów litewskich z dużym zrozumieniem i w, ręka w rękę wspólnie staramy się wypracować jakiś model, który by ten konflikt jakoś za, został załatwiony, ponieważ no, ciąży to na przyszłości Europy, zdajemy sobie wszyscy z tego sprawę.
Pamięć historyczna jest czynnikiem, którego odrzucenie uniemożliwia trwanie narodu. Tak więc ludzkie poznanie staje się bazą świadomości wspólnoty narodowej. Podczas wydarzenia okolicznościowy odczyt wygłosił profesor Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego Witold Gieszczyński. Odzyskanie niepodległości przez Litwinów wymagało poświęcenia. Niestety bez ofiary krwi było niemożliwe.
Po ogłoszeniu drugiego Stycznia dziewięćdziesiątego roku przez prezydenta Landsbergisa deklarację o przywróceniu statusu niepodległości republiki, władze sowieckie podjęły decyzję o, wystąpie-, o wysłaniu wojsk do państw bałtyckich, nie tylko przecież do Litwy, a dziesiątego stycznia Gorbaczow wydał dekret o przywróceniu rządów sowieckich na Litwie. Nie chcieli dopuścić do, do rozpadu Z S R R. Przypomnę, że Gorbaczow był wtedy już nagrodzony pokojową, a jakże Nagrodą Nobla. Realizując tę decyzję, sowieccy komandosi zaczęli zajmowanie ważnych strategicznie obiektów w Wilnie, co trzynastego stycznia dziewięćdziesiątego pierwszego doprowadziło do krwawych starć pod ośrodkiem telewizji litewskiej. Mieliście tutaj państwo, e, nawiązywałem już do wartości tego filmu, mieliście tutaj film, jak to wyglądało, nie brakowało drastycznych scen. Nawiasem mówiąc, ten gmach telewizji oni zdobyli, Sowieci zdobyli. W wyniku wydarzeń styczniowych, jak również w związku z niepowodzeniem puczu Janajewa, w sierpniu dziewięćdziesiątego pierwszego roku, i to tak naprawdę zadecydowało dopiero o wszystkim, w Moskwie zdecydowano o wycofaniu wojsk sowieckich z Litwy. W tak zwanym międzyczasie dziewiątego lutego dziewięćdziesiątego pierwszego odbył się plebiscyt dotyczący niepodległości Litwy. W plebiscycie wzięło udział, tak jak widzicie, ponad osiemdziesiąt procent mieszkańców, z których ponad dziewięćdziesiąt procent opowiedziało się za niepodległością.
W ramach uroczystości odbyła się również prezentacja filmu Litwa będzie wolna, przygotowanego według pomysłu byłego ambasadora Republiki Litewskiej.
Że ona też musi zaznaczyć, że Polacy też są za, za, za wolną Litwą, za wolnością Litwy.